W Eurocash mamy sporo skrótów. T Z N, D C, I P H, A U. Dzisiaj powiemy Wam, co oznacza skrót M T.
To proste. M T to Management Trainee, czyli program menedżerski.
My jesteśmy M T, chociaż zaczynałyśmy zupełnie gdzie indziej.
Pamiętacie rekrutację?
Oj, trudno to zapomnieć. Kilka etapów i na sam koniec wisienka na torcie, rozmowa z zarządem.
Ja najbardziej zapamiętałam swój pierwszy staż w górach, zimą, przez sześć miesięcy.
Ja chyba najlepiej zapamiętam swój staż w zakupach centralnych w kategorii piwo.
Przecież bycie M T to nie tylko praca, to też coroczna integracja.
Jedno jest pewne, bycie M T to ciągła zmiana.
Oraz nieustanny rozwój.
Możesz zacząć od marketingu, przejść przez operację, a skończyć w logistyce.
Ja i tak najbardziej lubię tę dynamikę. Ciągłe zmiany gwarantują brak nudy.
Zmiany pozwalają na lepsze poznanie organizacji i zrozumienie jej z każdej perspektywy.
Na swojej drodze spotkałam wielu fantastycznych ludzi i mogłam się od nich bardzo dużo nauczyć.
Ucząc się od innych, lepiej poznajesz siebie i nieustannie dowiadujesz się nowych rzeczy.
Jakie powinny być cechy M T S-a?
Prawdziwy M T S jest odważny i skupiony na samorozwoju. To osoba, która nie boi się osiągania celów i realizacji wyzwań.
Weź udział
W programie
Management Trainee Eurocash.